Kurde, zaspałem troszkę, ale już biegniemy na tą farmę. Chodź piesek, raczej wilczek. Idziemy zabić zagubione dusze na farmie. Widzimy się na miejscu. Witam wszystkich, ja jestem Mateusz, a to jest kolejny odcinek gry Above Snakes. Mamy pięćdziesiąty siódmy dzień. W planie mamy do zabicia <clears throat> przepraszam, parę zombiaków i lecimy dalej z, fa z fabułą. Z, y, czterdzieści sześć procent chyba mam już y, gry zrobionej, więc już dochodzimy powoli do połowy. Okej, to lecimy ich tu zabić. Dobra, ten pad, jeszcze dwóch, a raczej dwie zagubione dusze. No i gitarka. Zbierzemy tylko sobie jeszcze tu łup. O, zgniły sąp. <clears throat> Ale trochę psychikę ma zmniejszoną. No ale trudno. Idziemy do Bazyla. Wow, panienko, to był naprawdę wspaniały widok. O, nowy kawałek świata do zbadania się yy, otworzył. I dobrze. Ale spójrz na moje rancho, to te rzeczy zostawiły cały ten bałagan. Pomożesz mi z tym ogrodzeniem i postawisz nowe? Dobre? Albo dobrze. Pobróć sobie ręce. Muszę naprawić uszkodzone ogrodzenie, umieszczając tam nowe. Zbuduj nowy płot, stół roboczy pięć. Napraw płot Bazyla. Stół roboczy pięć. No to ciekawe. Ja nawet gliny nie mam. Yy, żeby powiększyć to. Dobra, wracamy tam do siebie. W domu zaraz zobaczymy. Siodłaj konia. Cyk, przenosimy się. Stół roboczy pięć aż. A ja mam... No aha, no tylko glina jest, nam jest potrzebna, żeby odblokować piątkę. A co nam tu się odblokowało? Równiny pola. Dobra, to akurat mamy tutaj. Tak, tu jest preria. To może tu będzie gdzieś ta glina. Okej. A, tu jest preria pola, równiny pola. To nic tu nas tutaj za bardzo nie ratuje.
Hmm. Nie. To do dupy. Przebiegnę się do niego jeszcze raz, już nie będę podjeżdżał. To jest w sumie on jest blisko. Skąd tą glinę wziąć? O, trochę jest głodna, ale to jeszcze poczekam trochę. No tu coś jest, ale to... O! I bardzo mnie to cieszy. A żeby mieć łopatę, to co nam jest potrzebne? Na kowadle? O, jest. Sztabka cyny. To z powrotem do domku. Sztabki cyny to chyba, chyba mamy jeszcze. Hmm. No tutaj to obozowisko z, z pierwszych odcinków. No i dobra. Nie ma, rudy cyny nie mamy, ale mi się wydaje, że mam schowane tutaj w, w magazynku. O, oczywiście. Dobra, dwa przeniesiemy. Znowu się ciemno robi. No, ja sztabki cyny już miałem zrobione. Dobra, to do kowadła. Okej, i mamy łopatę. Hmm, dobra, przypiszmy sobie ją do numerku siedem. Zamiast tego szpikulca do lodu. Od razu idziemy kopać tam. Będziemy biegać w tom i we w tom. Na razie. <laughs> A wilczek nic nie znalazł. Czasem coś wykopię. Jakiś złom. Dobra, jest ta łopatka.
O, tylko jedno? A tu jeszcze widzę jeszcze jeden. Jedno miejsce na glinę. No i dobra. Dobra, ciemno się robi, to wracamy na konia. Mam nadzieję, że jeszcze marchewek mam trochę, ale zaraz to zobaczymy. Tak, ostatnia marchewka została. To będzie się tam przejść później, pozbierać. Ale póki co zapisujemy i odpoczywamy. Oczywiście będzie trzeba zjeść i czegoś się napić. No, oczywiście. Dobra. Podjadła. Napojona. I można działać dalej. Gdzie jest ten stół roboczy? Tutaj. No i dobra, ulepsz stół roboczy. <clears throat> I co mamy nowego? O, ogródek. Płot, dwie deski, ale tartak mamy. Yy, kłod, tutaj kaktus. Lustro z brązu, nie wiem po co. Świecznik też chyba tylko dla ozdoby. Wiatrak. O, i studnię mamy. Yy, jedna lina, dwie deski. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, czy ile desek możemy wytworzyć. Sporo. Dobra, dwie deski, dwa, cztery, chyba tak z sześć. Mm, ręczne robione. Mm, szukam liny. A to tutaj jest. Da się? Nie, za daleko jestem. Blisko, a tak daleko. Dobra. Daj do stołu roboczego. Poziom piąty. Okej.
Hmm. Gdzie ta studnia mamy teraz? O, żelazny pierścionek. O, daje co, coś do szansy ciosu krytycznego. Wytworzymy. Okej. A dobra, tu jest budowa. Mm, ale od razu sobie wyposażę się w pierścionek. F, umieść. A może tutaj. Zobaczymy, co to da. Tak w ogóle to gdzieś mi czapka zginęła. Nie wiem, co się stało, tu miała czapkę. Żadne, żadnej aktu- aktualizacji nie było. O, nie trzeba biegać do jeziora. Super. Dobra. Zadanie. Zbuduj nowy płot. I napraw płot. Dobra, to jeszcze ten płot zrobimy. Mam nadzieję, że jeden tylko będzie potrzebny. A, no chyba jeden. No ale dla pewności zróbmy dwa. Dobra. To lecimy do niego. Ostatnia marchewka. E, farma Bazyla. Jak tu naprawić teraz ten płot? A tutaj. A, to tylko jeden był potrzebny. No i dobra. Mm, tak. Tu budowa. Umieść. Powinno wystarczyć. Dobra. Wróć do Bazyla. A co to jest? Jakaś kura? Kogut. No i co tam, Bazyl?
Mhm.
Na pewno wiesz, jak ubrudzić sobie ręce, panienko. Dobra robota. A teraz sprawa moich krów. Jak powiedziałem, przebiły się przez ten płot. Mogły pójść na jedno z moich innych pól. Może sprawdzi, yy, sprowadzisz się tutaj, na pewno ci się to opłaci. My, farmerzy, wiemy wszystko o odpowiednich butach. Dam ci solidną parę, jeśli mi pomożesz.
Okej, spytamy. Jasne, że mogę pomóc, ale jak mam odzyskać krowy? Dobrze, niech pomyślę. Ach, wiem. Weź te buty z dzwoneczkiem, kiedy je założysz Betsy i Patsy, na pewno przyjdą za tobą. Możesz je znaleźć na jednym z moich pól. Mam kukurydzę i pszenicę, ale nie wiem, gdzie się podziały. Kiedy je zdobędziesz, poprowadź je prosto na to pole. Yy, krowy Bazila, yy, krowy Bazyla, Patsy i Patsy uciekły z farmy. Powinnam być w stanie je odnaleźć na polach kukurydzy lub pszenicy. Wtedy będę mogła je zwabić z powrotem, mając na sobie moje nowe buty. No i dobra. Aha, czyli znowu do stołu kartograficznego trzeba się przebiec. Takie latanie w te, w te i we w te. Hmm. Dobra, ale te buty z dzwoneczkiem. My je dostaliśmy, czy nie? A tak. Zaraz będą dzwonić? O, dzwonią. Cicho, ale dzwonią. No dobra. To ja najpierw skoczę po marchewkę. Albo po marchewki. Kurde, gdzie te, te marchewki były? Sama dzika mięta tutaj. No tu jest jedna. Ich jest stanowczo za mało, ale może jak będzie można zbudować sobie pole, to mam nadzieję, że będzie można zasadzić też i marchewkę. No i standardowo się ciemno już robi. O nie, nie. Dzika mięta. Dawać marchewkę. Jeszcze tu jest chyba jedna czy mięta? A jest. Dobra. No dobra. To lecimy do siebie. Tak, pić się nie chce, jeść się nie chce. O, coś wykopię.
No i co tam masz, piesku? O, podkowa. Dobra, co nam jest? Ruda żelaza. A ruda żelaza była na biomie zimowym, z tego co pamiętam. No to już wiemy, gdzie idziemy. Jak się nocka skończy. Mm. <clears throat> Tak, co mamy? Tu tam podjeżdżać chyba, zerknę na mapkę. Tak, tu były te rudy, tu były te rudy. A koniem najwyżej sobie tu podjedziemy, żeby było bliżej. Jak się wyśpimy. To dobranoc. Dobra, mamy nowy dzień, pięćdziesiąty dziewiąty. Bierzemy konia, lecimy do wioski Kaheda. I stąd dołem trzeba iść, bo tam jest chyba trzech tych zombiaków. O, tu jest jeden. Mało co go widać. W rękę kilof. Dobra, pierwsza ruda jest tu i wilki oczywiście. Co to? A, kurde, zimno jej. Zapomniałem o tym. Mm, nie to. Ocieplane buty. Okej. O kurde, zamdlałem. Haha. Pierwszy raz mi się zdarzyło. Przez te wilki. Haha. Jak na pięćdziesiąt dziewięć dni pierwszy raz mnie zabili, to... Hmm, no dobra. To powtórka. Siodłaj konia. Wioska Kaheda. A buty są? Są.
Kurczę, wcześniej tych wilków nie było. Można było sobie spokojnie tu chodzić. No kurde. Co jest z tym? Nie mam zamiaru mdleć jeszcze raz. Jakieś lekarstwo? Nie. Dobra. Jeden załatwiony to... Dobra, dwie rudy. Dobra, tu jest... A, jeszcze się tu nie ten... Nie odnowiła. Szkoda. Tu gdzie indziej chyba nie ma, nie? Żeby znowu na wilka nie wszedł. O, tu jest ten czerwony. Stanę tak na rogu i zerknę. Ale nie, tu nic nie widać. Wilka oskuruję tylko. Już mięso surowe wpadło. I lecimy do domku. Wezmę, wezmę konia, będzie szybciej trochę. No i dobra, chociaż może jeden e, kafelek odblokuję. Nie, nie odblokuję. Hmm. Co tu teraz zrobić? Skoro tu była ruda, to tu w sumie też powinno być. Gdzieś. Dobra. Ja lecę. Sam. Jak znajdę, to pojawię się znowu. Dobra, znalazłem jeszcze tą rudę. Więc można od razu yy, pozbierać. Powinno nam starczyć.
Dwie rudy i krzemień. Jeszcze tu jest ruda. Kurde, dobrze, że nas nie widzi akurat. Ej, ale przecież buty miała założone. Dobra, dobra. Szybko do domku. No ale co jest, kurde? A, futrzanego pancerza nie mieliśmy. Okej. Tam pozbierałem tamto chociaż. Ja mamy siedem. Jeszcze z jedno by się przydało. Tu już mamy to. Obszedłem. O nie, jeszcze ten. Straszy niepotrzebnie. O, tu jest. I tu jest. Kurde, ślepak, nie widziałem wcześniej. Oj, zajebiście. Jeszcze ten wyje. <laughs> Nie chcę sosny. Daj mi tą rudę. I szybki odwrót do domku. No i dobra. Idę jeszcze zabrać tą rudę. No właśnie tą. I możemy uciekać. No ten tu nie zdąży do nas dojść, mam nadzieję. I spadamy. Cześć, truposze. O. Żyją. Tylko udają. Ciach, ciach, ciach. Przeskoczymy do domku. Żeby już czasu nie tracić.
Pole kukurydzy. Bazyla, a to jest po prostu pole bazyla. No to dobrze, mieliśmy trochę więcej tej rudy. Okej. Dwa kawałki świata można postawić, więc zróbmy to teraz. Dobra, po kolei. No, tu nie można. No to po kolei. Tu. No i są krowy. A tu jest wejście, dobra. A teraz wejście zrobimy sobie z tej strony. No i mam nadzieję, że glina będzie przy okazji. No i super. Dobra, dwa mamy zabior-, yy, dwa kafelki mamy postawione. A na wyprawę pokrowy to zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.